Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie, witajcie, witam się z Wami bardzo serdecznie tutaj na moim kanale. Jak widzicie już po tytule, em, wielkimi krokami zbliża się przepiękne święto, Dzień Matki. E, I tutaj, słuchajcie, przychodzę z takimi propozycjami e, zapachowymi. Chciałabym Wam polecić perfumy właśnie, które idealnie sprawdzą się na prezent z okazji Dnia Mamy, bądź jeżeli Wy jesteście mamami e, i chcecie sobie zrobić prezent z okazji Dnia Matki w postaci perfum, to mam nadzieję, że będę tutaj dla Was pomocna. E, będą dwa zapachy, e, ulubione zapachy mojej mamy, e, z którymi ona kojarzy się i naszym znajomym, i naszej rodzinie. E, to są zapachy, które ja też personalnie uwielbiam. E, postanowiłam, że tutaj, słuchajcie, przyniosę zapachy z różnymi nutami, żeby było trochę świeżości, trochę słodkości, trochę ciężkości, bo wiecie, jak to jest. Każdy ma inne preferencje, każdy lubi coś innego, u każdego gdzieś tam sprawdzają się inne nuty zapachowe, dlatego pamiętajcie, z perfumami to trzeba ostrożnie. Ja na przykład, jeżeli chodzi o prezent dla mnie, o prezent, który mnie uszczęśliwi, są to perfumy. Natomiast mam w swoim otoczeniu osobę e, i osoby, które absolutnie nie chciałyby na prezent dostać perfum, bo one mają tak ściśle określone nuty zapachowe, że tutaj, wiecie, ja bym nie ryzykowała. Ale na przykład, jeżeli Wy znacie e, nuty zapachowe e, swojej mamy, e, no to myślę, że, że te zapachy są naprawdę takie top of the top. Poza tym to są zapachy, które są mega kobiece e, i które sprawdzą się nie tylko oczywiście na Dzień Mamy. Ja te wszystkie zapachy uwielbiam i dlatego stwierdziłam, że dzisiaj Wam o nich troszeczkę opowiem. Także zaczynamy, słuchajcie, i na samym początku zaczniemy od totalnego gourmand. Totalny gourmand. Karmel, mleko, wanilia, maślane ciasteczka. Jeżeli Wasza mama bądź Wy lubicie taki vibe, no to słuchajcie, zaczynamy od Giardini di Toscana. No i oczywiście nie mogłabym być sobą, gdybym nie wspomniała o Bianco Latte. Swoją drogą jest to zapach, który chyba najczęściej, słuchajcie, używałam w miesiącu kwiecień. No więc jeżeli mam tutaj fanów, tak jak mówię, bądź wasze mamy są fanami wanilii, karmelu, mlecznych takich nut, słodziutkich, ciasteczkowych, niezwykle przyjemnych, jak taka chmurka, jak taki obłoczek. Mamy tutaj wanilę, mamy tutaj kumarynę, em, karmel, no to myślę, że Bianco Latte sprawdzi się fantastycznie. Jeżeli też dysponujecie większym budżetem, jeżeli też same jesteście mamą i zastanawiacie się, czy warto sięgnąć po Bianco Latte, uważam, że to jest naprawdę wspaniały gourmand i uważam, że jest to zapach Idealny. Zresztą jest na, na kanale recenzja Bianco Latte, tam więcej o tym zapachu opowiadam, dlatego jeżeli macie ochotę i nie jesteście jeszcze pewne co do tego zapachu, to odsyłam Was, link zostawiam Wam na dole. Także moja propozycja numer jeden, coś bardzo słodkiego, bardzo gourmand, ciasteczkowego, typu ciastka maślane. Dla mnie ten zapach pachnie zdecydowanie krówką, cukierkiem, krówką, taką ciągutką, ale kiedy wrzucimy taką krówkę do ciepłego mleka i kiedy ona w tym ciepłym mleku się rozpuści, to jest wtedy bajka. Także zapach numer jeden, Giardini di Toscana Bianco Latte. Kolejny zapach, który tutaj przyniosłam, jest to właśnie zapach ukochany już od lat, ulubiony, jedyny w swoim rodzaju. Zaraz po nim kroczy bardzo kultowy zapach, ale bardzo świeży, idealny na lato. Ulubieniec mojej mamy, za chwilę Wam o nim opowiem. Natomiast tutaj chyba jednak numer jeden, um, Tresor od Lancome Midnight Rose. Moja mama uwielbia te perfumy i tak jak mówię, moja mama bardzo kojarzy nam się z tym zapachem. Jest to niesamowicie zapach kobiecy, trochę taki seksowny, taki dynamiczny, taki wymuskany, tak pachnie kobieta pewna siebie, zdecydowana, taka, taka trochę frywolna, mamo. <laughs> I słuchajcie, jeżeli chodzi o nuty zapachowe, tutaj mamy główne akordy owocowy, różany, słodki, lekko korzenny, aromatyczny, kwiatowy, drzewny, świeży, zielony, piżmowy. Natomiast chciałabym Wam powiedzieć o nutach głowy. Tak, ja tutaj czuję zdecydowanie malinę i liść czarnej porzeczki. Natomiast w nutach głowy właśnie mamy malinę, mamy różę, nuty serca, liść czarnej porzeczki, różowy pieprz, piwonia, jaśmin, no i nuty bazy, wanila, piżmo, cedr, Virginia. Niezwykle fajny zapach. Nada się super, słuchajcie, na kolację, ale i fajny będzie w dzień. Także to jest zapach naprawdę, e, naprawdę godny uwagi. Ten liść porzeczki tutaj wymieszany z różą, z maliną, naprawdę piękny zapach. Naprawdę. On też dla mnie jest taki trochę zimny. Czuję w nim też taką właśnie świeżość. Taki, o kurczę, ciężko mi opisać, ale naprawdę zapach godny uwagi. To jest taki słodziaczek malinowy, słodziaczek podany z lekką wanilią, różą em, i liśćmi czarnej porzeczki. A teraz polecimy sobie z zapachem numer dwa, który moja mama również uwielbia od lat i będzie to totalny świeżak, który rewelacyjnie sprawdzi się właśnie w miesiącach letnich. Czy wiecie, o czym mówię? Mówię oczywiście o Dolce Gabbana Light Blue. Jeju, ja też uwielbiam te perfumy i naprawdę miałam już u siebie z dwa albo nawet trzy flakony. To było już jakiś czas temu, słuchajcie, ale te perfumy zawsze wywołują taki uśmiech na mojej twarzy.
Dolce Gabbana Light Blue to jest taki zapach bardzo wodny moim zdaniem, cytrusowy, niezwykle świeży. I nawet tutaj jak patrzę na te główne akordy, mamy właśnie cytrusowy, świeży, owocowy, drzewny, aromatyczny, piżmowy, zielony. Główne nuty tutaj sycylijska cytryna, jabłko, cedr, dzwonek, bambus, jaśmin, biała róża, cedr, piżmo, bursztyn. Uwielbiam Dolce Gabbana Light Blue, dlatego jeżeli wasza mama lubi świeże zapachy, zapachy cytrusowe, zapachy wodne, no to myślę, że Dolce Gabbana Light Blue jest to klasyk. Jest to naprawdę kobiecy, piękny, cytrusowy, lekki, wodny zapach. No to jeżeli świeżość, świeżość moim zdaniem równa się Dolce Gabbana Light Blue. A teraz też chciałabym Wam pokazać fajny, wodny, świeży zapach. E, arabski zapach Mayar Natural Intense. E, jest to zapach, który myślę, że również spodoba się kobietom, które lubią właśnie takie wodne i świeże zapachy, dlatego stwierdziłam, że ten zapach również muszę dzisiaj tutaj uwzględnić. Słuchajcie, słońce dzisiaj tak pięknie świeci, naprawdę uwielbiam maj. E, swoją drogą maj to mój ulubiony miesiąc w roku. Wszystko też budzi się do życia, jest pięknie zielono, kocham maj. E, Natural e, Intense od LATTAFA. Mówiłam Wam o tym zapachu już na TikToku e, i powiem Wam szczerze, że naprawdę, choć ja niekoniecznie lubię aż tak bardzo nuty wodne, e, świeże i cytrusowe, tak samo właśnie jak Dolce Gabbana Light Blue, tak samo Mayar skradły moje serduszko. Jeżeli chodzi o Mayar właśnie, tutaj główną rolę gra figa. Tutaj mamy również melon, tutaj mamy wodę kokosową, więc ten kokos tutaj jest podany tak na świeżo. Wiecie, jak woda kokosowa. Pijecie sobie na przykład zimną, schłodzoną wodę kokosową. Więc jest tutaj naprawdę bardzo świeżo, przyjemnie. Jest tutaj też zielona mandarynka. Mamy tutaj lotos, lilię wodną, jaśmin, wanilę, drzewo sandałowe, ambroksan i piżmo. Także tak jak Wam mówiłam, jest wodnie, jest cytrusowo, słodko, świeżo. Polecam bardzo, bardzo serdecznie. Uważam, że świetna cena, eee, super trwałość. Jeżeli ktoś preferuje świeże zapachy, no to Mayar od LATTAFA Natural Intense. Kolejny zapach, który bardzo kojarzy mi się z wiosną, kojarzy mi się również z latem e, i z moimi ukochanymi piwoniami. E, jakbym miała być kwiatem, to byłabym lilią albo piwonią. Uwielbiam e, piwonie. Uważam, że jest to idealny zapach. Bardzo zwiewny, kwiatowy, ale przy tym bardzo też świeży. Zresztą chyba już Wam um, o nim opowiadałam, więc idealnie sprawdzi się, słuchajcie, dla kobiet, e, które lubią Zapachy kwiatowe, ale takie też świeże zapachy kwiatowe, dlatego że tutaj ta piwonia tak wybrzmiewa bardzo świeżo, jakby była skąpana deszczem. Uwielbiam ten zapach i kiedy tylko zaczyna robić się ciepło, kiedy tylko wiosna zagląda przez nasze okna, wtedy słuchajcie, Jo Malone i piwonia. Uwielbiam! Kojarzy mi się z bardzo taką, słuchajcie, kobietą zadbaną, w zwiewnej, lekkiej sukience, do tego słomiany koszyczek, sandałeczki bądź trampki. Tak, ja po prostu, jak zacznę już opisywać jakiś zapach, jak mnie fantazja poniesie, słuchajcie, to zmiłuj się po prostu, ale to jest naprawdę piękny zapach. Naprawdę piękny zapach, bardzo wyjątkowy. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o tak podaną, czystą piwonię zroszoną kroplami deszczu, ja jeszcze nie widziałam, nie czułam, nie zauważyłam zapachu, który przypominałby mi ten właśnie od Jo Malone. Naprawdę, przyznam szczerze, że no ja gdybym dostała na Dzień Matki te perfumy, to bym po prostu przepadła. Na mnie bardzo ładnie się utrzymują, jestem bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o perfumy Jo Malone, to tutaj słuchajcie, jest różnie. To zależy też tak naprawdę od Waszej skóry, dlatego że ten zapach utrzymuje się na mnie naprawdę długo, jestem bardzo zadowolona, ale wiem, że on potrafi być bardzo, bardzo, bardzo ulotny, e, ale ja tutaj chciałam naprawdę o nim wspomnieć kilka słów, dlatego że uważam, że jest to idealny zapach dla każdej kobiety. No i kochani, tutaj naprawdę nie mogło być inaczej. Nie mogłam tego filmu zakończyć bez La Belle od Jean Paul Gaultier. La Belle Intense. No tutaj mamy waniliowy klimat, słodki klimat. Tutaj mamy gruszkę, którą ja kocham w perfumach i to już powtarzałam Wam wiele razy. Mamy gruszkę, mamy wanilię, mamy fasolę tonkę. Wszystko jest tak pięknie podane. Dlatego zakończymy też takim motywem e, gourmand. E, dla mam, które lubią właśnie, kiedy jest waniliowo, kiedy jest gruszkowo, kiedy mamy tonkę. Ja tonkę i wanilę w perfumach uwielbiam, a gruszka to jest też jeden z moich ulubionych e, składników, z moich ulubionych nut zapachowych e, w perfumach. Uwielbiam do tego stopnia, że e, teraz jak świętowałam swoje urodziny razem z moim mężem, no to jaki zapach ze sobą zabrałam? La Belle Intense. To jest naprawdę seksowny zapach, ale przy tym, słuchajcie, taki właśnie słodki, waniliowy, lekko otulający, trochę taka tarta gruszkowa z maślaną kruszonką.
O, La Belle Intense. Także słuchajcie, to są takie moje typy, które fajnie się sprawdzą, jeżeli chcecie obdarować swoją mamę bądź siebie na Dzień Matki. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, e, który zapach jeszcze proponujecie tutaj. Może ktoś też się zainspiruje. A tymczasem ja już Wam dziękuję za mile spędzony czas. Nie zapomnijcie zostawić e, łapeczki do góry, nie zapomnijcie też zostawić swojego komentarza. Będzie mi też bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie e, mój kanał i będzie mi też bardzo miło, jak wpadniecie na mojego perfumowego TikToka. E, Zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie, a tymczasem przysyłam Wam buziaczki i do następnego. Hej, pa!